No więc siemano widzowie, dzisiaj będziemy robić unboxing kluczów na Anarchii GG, no bo był ostatnio event halloweenowy, jeszcze trwa do piątego, a jest u mnie teraz trzeci. No, więc ja nie przedłużam, lecimy z otwieraniem kluczy tych halloweenowych, ale jeszcze chciałbym, żeby zasubskrybowaliście kanał lub daliście lajka, z góry dziękuję, więc lecimy. No więc tyle nam dropło, trzy, bo byłem cały dzień na strefie A, trzy tutaj poziomu trzeciego, klucz do skrzyni AFK, klucz do skrzyni epickiej i 12 do pierwszego poziomu, więc chyba sobie wymienię jedną. O, i mamy teraz aż to jest jakieś... Ha, i to możemy wymienić. A nie możemy. Ha, coś się zepsuło. Nie wiem, ale mam tutaj dwie te. Nie wiem, okej, ale lecimy z unboxingiem najpierw z poziomu pierwszego. Lecimy, no po prostu otwieramy. Okej, motyka. 22, nawet dobrze. I 24 to też dobrze. To teraz zostawimy sobie na koniec dynię i teraz otwieramy do skrzyni AFK. Otwórzmy z animacją. Aha, bez animacji. 30 kobłębów, no to tak średnio, okej. I teraz epicki klucz. Epicki klucz jest nawet dobry, powiem. O, otworzyć. O, zobaczcie, co nam dobrze. Nie. Skrzynia. Nie. O, 33 serca oceanu, poziom 6, 32, to dobry drop. I teraz lecimy z poziomem trzecim. 26 to dobrze. O, motyka. 26, tu mam 22, no to też dobrze. Kolejna motyka. I dawaj coś mocnego dropnij. Tu jakiś typ. O, 16 złotych jabłek to akurat mega słabe, ale no, ja chcę jeszcze wam pokazać, jakie mam itemy. Tu mam jeden totem. Tu niczego nie mam. O, tu mam jakieś, a to jest stare jest. Tu mam 26, tu 13 to też słaba. To też. I tutaj mam jeszcze... Aha, i tylko tyle miałem tego? O, tu mam 26 i tu. I tu już nie mam. No, i tu mam jeszcze jakieś rzeczy, no. Więc ja dziękuję za oglądanie, więc żegnam, narka!